Panie, kiedy Ty się mną opiekujesz, ucieka wszelki lęk i strach. Fale morza mnie nie zaleją, bo Ty jesteś ze mną. Panie, kiedy Ty się mną opiekujesz, ucieka wszelki lęk i strach. Fale morza mnie nie zaleją, bo Ty jesteś ze mną. Panie, kiedy Ty się mną opiekujesz, ucieka wszelki lęk i strach. Fale morza mnie nie zaleją, bo Ty jesteś ze mną. Panie, kiedy Ty się mną opiekujesz, ucieka wszelki lęk i strach. Fale morza mnie nie zaleją, bo Ty jesteś ze mną. Panie, kiedy Ty się mną opiekujesz, ucieka wszelki lęk i strach. Fale morza mnie nie zaleją, bo Ty jesteś ze mną.